Dobra. Witajcie w kolejnym odcinku Dwóch Wielkich Ogrodników. Dzisiaj porozmawiamy o oprysku brzoskwiń przed groźną chorobą, jaką jest kędzierzawość liści brzoskwini.
Spóźniłem się? Coś się spóźniłem? Spóźniłem się, tak? No, bo
Zdążyłeś, zdążyłeś na kolejne nagranie.
tak myślałem o tej kędzierzawości, tak myślałem i tak sobie te włosy moje tak robiłem, robiłem i takie mi kędzierzawe wyrosły.
Tak.
Nie wiem, czy takie włosy kędzierzawe do mnie pasują, czy nie, to musicie ocenić, ale jest mi ciepło mi jest tutaj w czaszkę, to jest najważniejsze. Więc dzisiaj mówimy o kędzierzawości i to nie takiej kędzierzawości, tylko paskudnej chorobie, która będzie atakowała tą oto piękną brzoskwinię. Bo muszę wam powiedzieć, że nie jest prawdą, że w Polsce się brzoskwinie nie udają.
Tak.
Jeżeli odpowiednio o nie zadbacie, to będziecie mieli piękne, wielkie owoce. To jest akurat, pochodzi ona ze szkółki, która ma stare odmiany.
Zgadza się.
Szukajcie takich brzoskwiń. Te brzoskwinie są wielkie, one nie wchodzą dosłownie do słoika i są niewiarygodnie słodkie. Nigdy takich nie kupicie w sklepie właśnie jak z takiej brzoskwini. Mam ich około dwudziestu i wszystkie się udały. Nie, jedno drzewko chyba padło w zeszłym roku od mrozów, a reszta jest wspaniała.
Tak.
Ale powiem szczerze, że gdyby nie pomoc Adriana jako specjalisty od środków ochrony roślin, to pewnie już bym tych brzoskwiń nie miał. Dlatego, że właśnie zaatakowała je ta paskudna choroba, wstrętna kędzierzawość.
Tak.
Powiedz coś o może o tej chorobie, jak ona atakuje, co to jest w ogóle za paskudztwo, które nam niszczy nasze piękne drzewka.
Mhm. Tak, choroba ta, kędzierzawość liści brzoskwini, wywołana jest przez patogen Taphrina deformans, właśnie wywołujący tą chorobę. Yy, dlaczego teraz wykonujemy oprysk? Otóż dlatego, iż ta choroba, zarodniki zimują między innymi właśnie na korz, na korze, pędach, czy, czy na samych pąkach, czy właśnie na tych łuskach e, okrywających tutaj pąki. Właśnie to są miejsca, w których po prostu ten patogen zimuje i wiosną wraz, gdybyśmy nie przystąpili do zabiegów ochronnych na przedwiośniu, to wiosną wraz z ruszeniem wegetacji, gdy tylko pojawią się liście, choroba zaczyna się rozwijać. Początkowo to w postaci takich przebarwień plam, e, takich jaśniejszych, takich e, jasnozielonych, żółtych, które ulegają deformacjom. E, te liście właśnie zaczynają ulegać deformacji i przebarwiają się na różne e, kolory, od takiego pomarańczowego przez taki różowy, czerwony, karminowy kolor właśnie. Te liście e, często e, zaczynają opadać.
W tym momencie, gdy opadają, często dochodzi do ponownego wzrostu nowych przyrostów, pojawiają się nam nowe przyrosty, co sprawia, że ta roślina pod koniec lata jest znacząco osłabiona. Też gorzej nam później zimują takie rośliny, są mniej odporne na niekorzystne warunki, na warunki stresowe, takie jak chociażby susze. Dlatego konieczne jest zwalczanie tej choroby. No i oczywiście plon. Takie rośliny porażone tą chorobą zdecydowanie gorzej plonują.
Kędzierzawość bardzo łatwo rozpoznacie.
Tak.
Liście się marszczą, robią się żółte, natomiast ja nie usuwałem liści częściowo porażonych, dlatego że one jeszcze coś produkowały yy, chlorofilu, także po prostu jakoś to, to działało.
Tak. Tak. Jeśli nie ma tej choroby w dużym nasileniu, oczywiście te pojedyncze liście można obrywać. Dodam jeszcze, że patogen najintensywniej przenosi się szczególnie podczas opadów deszczu, właśnie wtedy z liści na liście i z drzewka na kolejne drzewko.
A jakie środki używamy i w jaki sposób je stosujemy? Bo wiem, że rozpoczyna się od tego, od oprysku jesiennego.
Tak.
Ten powinniśmy już mieć za sobą.
Tak.
Ja tak zrobiłem. I teraz pora na ten oprysk przedwiosenny, tak? Jeszcze przed przycięciem brzoskwini, bo kiedy przycinamy brzoskwinie?
Zgadza się. W marcu będziemy przycinać, tak.
W marcu. Ale już przeciwko kędzierzawatości teraz, tak?
Tak, oprysk możemy zrobić już teraz. Jeśli chodzi o zabiegi ochronne, tutaj od razu dodam, że lepiej zapobiegać niż później leczyć. Dlatego opryski wykonujemy w stanie bezlistnym. Właśnie taki oprysk możemy wykonać już jesienią, kiedy rośliny zrzucą liście. I bardzo ważne są opryski właśnie na przedwiośnie, o tej porze. Można zastosować dwa preparaty. Jednym z nich jest Syllit, drugim środkiem jest miedzian pięćdziesiąt W P. Jeśli chodzi o Syllit, jest to preparat zawierający dodynę w swoim składzie i stosujemy go w stężeniu dziesięć gram na około pięć do dziesięciu litrów wody. I takim stężeniu opryskujemy dokładnie te nasze drzewka.
Ja słyszałem, że należy jeszcze opryskiwać ziemię wokoło, tak? Czy to prawda?
Zgadza się. Możemy opryskać e, całe drzewka, dokładnie te pędy pokrywamy cieczą roboczą, wszystkie pędy dokładnie, ale także wokół drzewka, szczególnie jesienią, kiedy te liście e, opadły, to jest bardzo ważne też wokół, wokół drzewka oprysk.
No pokaż jeszcze, jak opryskujemy, bo to jest ten...
No, dokładnie całe drzewko.
Nie, nie, ale nie mnie, nie mnie jest wiatr, nie mnie, nie, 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 nie. I co najlepszego zrobiłeś? Gdzie są moje, o, moja kędzierzawość?
Zwalczyłem kędzierzawość.
Zwalczył moją, moją kędzierzawość. I co ja teraz zrobię? Będę musiał znowu te kędziorki sobie y, sztukować. No dobrze.
Tak, tak.
To oczywiście był żart, natomiast kędzierzawość nie jest żartem.
Tak.
Chcecie mieć udane y, brzoskwinie, no trzeba niestety stosować te środki.
Dokładnie.
Jaką one mają karencję w ogóle?
Zgadza się. Jeśli chodzi o te preparaty, bo tutaj jeszcze dodam, jeśli chodzi o miedzian zawierający tlenochlorek miedzi, wykonujemy oprysk w mocniejszym stężeniu niż zalecane na inne uprawy, bo w jednoprocentowe stężenie stosujemy, czyli dziesięć gram preparatu na jeden litr wody i w takim stężeniu wykonujemy oprysk. Jeśli chodzi o okres karencji oczywiście, no to są to preparaty z siedmiodniową karencją, jednak tutaj nie ma to dużego znaczenia, po prostu zabiegi te wykonujemy o takiej specyficznej porze, gdzie
W jaką pogodę, dodaj jeszcze, bo to jest istotne.
tak, przede wszystkim, żeby było bezwietrznie i sucho. Dzień powinien być właśnie najlepiej słoneczny, ciepły, bez opadów atmosferycznych i oczywiście, żeby nie wiał wiatr. Co do temperatury, bo zakres temperatur także ma znaczenie. W przypadku oprysków na kędzierzawość liści brzoskwini, e, substancje czynne, które tutaj mamy, właśnie dodyna czy tlenochlorek miedzi, najskuteczniej działają już od pięciu do sześciu stopni Celsjusza. Czyli jeśli za oknami panują takie warunki, warto wykonać oprysk właśnie na brzoskwinie.
A powiedz, takie były doświadczenia jeszcze, a to taśmą miedzianą się tam, prawda, tą brzoskwinię owijało, a to to, to w ogóle jest skuteczne?
Sprawdzają się, ale w przypadku e, nieco innych upraw, na przykład w przypadku pomidorów polecam.
Tak, no trochę się dla Was poświęciliśmy, dlatego że jest straszny wiatr dzisiaj, więc na, ta, tylko symbolicznie wodą pryskaliśmy, no nie będziemy opryskiwać tą pogodę, bo nie można.
Tak. Zaczekamy, aż pogoda nieco nam się poprawi.
Adrian w ogóle się poświęcił, bo jeszcze jest trochę chory. Ja może troszeczkę mniej, bo jak pamiętacie, nie było nas dłuższy czas na YouTubie, dlatego że trochę byliśmy chorzy. Ale już jest wszystko w porządku i będziemy pokazywali następne filmy.
Tak.
Do zobaczenia na następnym filmie. Subskrybujcie nas.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku.